Kółka. Woreczek musi być w kółku. Jeżeli wypadnie poza kółko, trzeba wrócić i włożyć do kółka. Drugi woreczek do kółka. Biegniemy dookoła czerwonego pachołka tam na końcu i wracając zbieramy te woreczki. Dajemy następnej koleżance, która znowu biegnie, sadzi woreczki. Tak, aż dziesięć osób przebiegnie dystans. Rozumiemy? Pani Aneta pokaże nam. Proszę bardzo. Raz, dwa, dookoła. Zbieramy teraz te woreczki. Raz, dwa. Dajemy i biegnie następna osoba. Rozumiemy? Super. To teraz widzimy, że prosimy o doping, o doping, prosimy o doping. Upadł woreczek, nie wpadł do kółka. Szybciutko. Kładziemy woreczek do kółka, pamiętamy.